Proszę Państwa, no, stosunek do, do namiotu określa to, że tu jestem razem z Państwem. Nie jest nas, Państwa, w tej chwili wiele, ale to nie znaczy, że to przedsięwzięcie, ta inicjatywa nie ma głębokiego, moralnego, ideowego i politycznego sensu, bo pewne sprawy, przedsięwzięcia, idee, wartości trzeba podtrzymywać na różne sposoby. I ja sądzę, że to, że tu Państwo są, że ten namiot tak jak wóz jest, tak jak wóz Drzymały, no powiedzmy, w tym czasie Drzymałów też nie było wielu, <laughs> prawda? Drzymałów nie było wielu. W związku z tym w ramach takiego szerokiego frontu różnego rodzaju inicjatyw politycznych, ale także obywatelskich, jak Państwa i przedsięwzięć, ja widzę głęboki sens tego namiotu. A teraz, bo takie było pytanie, przejdę do czterech, do czterech postulatów. To będzie może troszeczkę dłuższa, dłuższa wypowiedź, gdyż to jest inicjatywa obywatelska i Państwo nie mają żadnego obowiązku zajmować się jej operacjonalizacją polityczną, w sensie technicznym. No ja jestem politykiem i taki obowiązek mam. Więc przejdźmy do... I jak, jak widzę jakiś postulat, to od razu zaczynam analizować i sam postulat, i możliwości jego realizacji pod kątem, co z tego jest możliwe, co niemożliwe, jakie będą, jakie mogą być narzędzia, e, jakie mogą być efekty przewidywane, efekty uboczne. No, normalna analiza, analiza polityczna. Więc zacznę od postulatów, dymisji tutaj czterech panów. Mamy wśród tych panów, bo to nie jest zbiór jednorodny pod względem politycznym i konstytucyjnym. Mamy wśród tych panów premiera, mamy dwóch ministrów, członków Rady Ministrów i mamy sekretarza stanu w kancelarii. A, przepraszam, trzech, trzech, trzech. Otóż zacznijmy od W każdym z tych przypadków, poza przypadkiem premiera, dysponentem ich stanowisk jest w przypadku pana Tomasza Arabskiego wyłącznie prezes Rady Ministrów, ponieważ na przykład Sejm, nawet gdyby była większość, nie może przegłosować wotum nieufności wobec sekretarza stanu. Nie on go, nie Sejm go zatwierdza i Sejm mu nic nie może zrobić. Czyli postulat dymisji pana Tomasza Arabskiego w sensie politycznym jest postulatem do premiera. Teraz weźmy trzech następnych panów, czyli Radosława Sikorskiego, Bogdana Klicha i Jerzego Millera, członków Rady Ministrów. Tu są dwie drogi ich zdymisjonowania. Po pierwsze, premier, prezydent w tym przypadku jest tylko notariuszem. Jak premier zgłasza wniosek o dymisję, to prezydent, choćby bardzo nie chciał, taka jest konstytucja, musi zdymisjonować. Po drugie, Sejm. Czyli przy pierwszej drodze to jest postulat do y, premiera. Po drugie, Sejm może uchwalić wotum, wotum nieufności. I, no, ale w jednym lub dwóch przypadkach taka próba została podjęta i nie było większości. Prawda? No, w związku z tym, ponieważ pa, pan premier nie zdymisjonował ministrów, Sejm nie przegłosował wotum nieufności, to jest to postulat, postulat do obywateli, do wyborców, aby wybrali taki Sejm, no bo oni będą do końca kadencji, który wyłoni takiego premiera, który ich już nie powoła. Prawda? No tak to politycznie. I wreszcie e, sam pan premier Donald Tusk, e, on może sam się podać do dymisji, czego nie zrobił i nie zrobi. No i może, ale konstruktywne wotum nieufności uchwalić Sejm. No, czego nawet gdyby znaleziono kontrkandydata, też by, e, e, nie sądzę, by znalazła się większość, a wymowa polityczna była, e, byłaby nie taka, że e, panu premierowi przedstawiono poważne, udokumentowane zarzuty, e, ale taka, że ten kontrkandydat, pan X, powiedzmy, pan poseł X, to pewnie poseł, przegrał w Sejmie konstruktywne wotum, wotum nieufności, czyli poniósł porażkę polityczną. Więc ja tej drogi bym nie rekomendował. Pozostaje ta droga trzecia, czyli szesnastego albo dwudziestego trzeciego października i taki Sejm, który pana premiera Tuska nie powoła Na stanowisko prezesa Rady Ministrów. Teraz jeśli chodzi o uzasadnienie. Za podejrzenie o zdradę interesów państwa polskiego. Otóż tu między Solidarnymi dwa tysiące dziesięć a mną jest głęboka niezgoda. Tylko z powodu niebanalnego. Mianowicie moja krytyka Platformy Obywatelskiej, pana premiera Donalda Tuska, tych panów jest, jak sądzę, cokolwiek głębsza i dalej idąca niż, niż krytyka tutaj wyrażana. Na czym polega ta odmienność? Ano bardzo proste. Nie ma zdrady tam, gdzie nie było, nie ma i nie może być miłości. Zdradzamy tylko kogoś, kogo kochamy. Eee... W związku, w związku i to jest tak, można różnie rozumieć polskość, naród polski, swoją rolę jako polityka, posła, prezydenta, prezesa Rady Ministrów, ministra. Można rozumieć polskość jako pewne głębokie, polityczne, emocjonalne, moralne zobowiązanie, że tworzymy razem wspólnotę polityczną, a jak ktoś dzierży władzę, winien czynić w swoim sumieniu, rozumie na miarę możliwości, może się mylić, ale istotna jest tutaj, tutaj ta intencja. Wszystko, by ta wspólnota była coraz bezpieczniejsza, coraz silniejsza, by nie wojny, ale konkurencję, pewną rywalizację z innymi wspólnotami uczestniczyła i odnosiła powodzenie w rywalizacji z innymi wspólnotami narodowymi, do których, co do których nie jesteśmy wrogo nastawieni, no, ale konkurencja istnieje. Można to rozumieć właśnie jako takie wymagania wobec samego siebie, swojej partii politycznej, a można polskość rozumieć inaczej. Ja e, nawet nie, oni nie, tutaj jest tego. Ja określam, znaczy to raczej nie sądzę, by pan premier Tusk, oczywiście są tacy moi rodacy, którzy no, mają z, polskość, z polskością ten, ten, ten problem, ale ja e, określam e, Platformę Obywatelską, te zasadnicze motywy, jej, kierow- jej kierownictwo e, ścisłe jako sentymentalno-patriotyczną partię apaństwową. Co przez to rozumiem? Ja nie podejrzewam, by pan Donald Tusk, Radosław Sikorski i tak dalej, na przykład jeśli grają Mazurka Dąbrowskiego, to takie dreszczyk im nie przebiegał po, po krzyżu. Ale to jest taki, yy, no, yy, to jest polskość jako element bardzo lubianego yy, folkloru symbolicznego, że mamy określone terytorium, na tym terytorium e, e, mieszkają producenci i konsumenci, których coś tam łączą różnego rodzaju relacje społeczne i ekonomiczne, i ta zbiorowość ma w wyniku historii to do siebie, że wzrusza się, jak grają Mazurka, e, Mazurka Dąbrowskiego. No ale to są wzruszenia, a nie zobowiązania. A nie zobowiązania, prawda? Eee...
Ja, ja może tutaj przepraszam, że przerwę, ale bym się nie zgodził z jednym. To znaczy, wydaje mi się, że jest, jest pewnego rodzaju myślenie jeszcze ponad tej grupy e, tak właśnie podchodzącej do polskości. E, myślenie o tym, że polskość to również e, niezbyt wymaganie od siebie, e, też e, nie za wysokie mniemanie o sobie, e, żeby przypadkiem nikt nie nazwał nas wojującymi szabelką. E, widzę też w tym takie myślenie, że e, to, to, to pokutowane cały czas myślenie o przebaczeniu win, o miłosierdziu rozumianym jako zapomnieniu y, pewnych przewin wobec właśnie państwa.
Znaczy, to występuje, yy, czy yy, tylko jeżeli patrzymy na pewien, nazwijmy to obóz przeciwników tej inicjatywy, bo to można bardziej negatywnie niż pozytywnie określić, to on też nie jest, nie jest jednorodny. Ja oczywiście te tendencje w środkach masowego przekazu, w pewnym także skierowanym bardziej do elit przekazie takim formacyjno, formacyjno-ideowym, polskość jako pewne obciążenie. Tylko proszę zauważyć, że tu nie ma, nie ma, nie ma żadnej, żadnej sprzeczności. Jeśli Polacy zostaną patriotami sentymenta- sentymentalno-folklorystycznymi, to ten problem polskości jako obciążenia Zagrożenia polskim nacjonalizmem, wszystkimi demonami zniknie. No bo z polskości zostanie dość takie płytkie, chwilowe wzruszenie, kiedy grają Mazurka Dąbrowskiego, albo etiudę rewolucyjną, albo Poloneza As-dur, prawda? Albo mecz polskiej, polskiej reprezentacji, prawda? Więc między te dwie postawy tu jest moim zdaniem pewne rozłożenie nieco inne akcentów, ale one nie są w jakiejś sprzeczności i dlatego, i dlatego mm, współdziałają. W związku, w związku z tym ja nie mogę się <laughs> zgodzić, że to są zdrajcy. To sądzę, że jeżeli chodzi o wspólnotę narodową, o taką pojęcie jak interes narodu polskiego, interes pewnej wspólnoty kulturowej, ale także politycznej, oni w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Prawda, że no, no, to, nie, no to można zarzu- zarzucać szkodnictwo, ale nie, yy, nie zdradę. Że to są jakby troszkę ludzie z, z innego wymiaru. No jak yy, przejdziemy Wisłę, przejdziemy Wartę, będziemy Polakami. Bardzo chętnie, prawda? Te, taki modalny reprezentant tej formacji powie, tylko najpierw upewnijmy się, a, czy ciepłota wody jest wystarczająca, byśmy nie dostali kataru, b, będziemy przechodzić ją w miejscu, e, e, gdzie nie ma żadnych e, e, wirów e, i głębin, żeby broń Boże ktokolwiek się nie podtopił, a jeżeli na drugim brzegu będą stały jakieś baterie z haubicami, to broń Boże. Ale tak w ogóle to przejdźmy, przejdźmy. No to jest ten, ten jak, i tu, tu jest ten, ten punkt niezgody.